Monika Bochny, sportywalki.org, ze mną Piotr Hallmann, zwycięsko wyszedł z dzisiejszego pojedynku na gali ACB. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Ciebie, witam wszystkich.
Jak rozmawialiśmy wcześniej, nie będę Cię męczyć tradycyjnymi pytaniami, bo pewnie jesteś zmęczony, widzę obity, ale ważne, że z sukcesem.
Tak, to jest ważne. No na pewno to do dzisiejszą noc uczyni przyjemniejszą, że tak powiem.
Tak jak słyszałam na trybunach, no wrócił stary Hallmann. Odniesiesz się do tego?
No mam nadzieję, że tak jest, wiesz, no, pasuje mi to, pasują mi te zapasy, pasuje mi to, co dzisiaj robiłem, także wiesz, każdy ma jakieś tam swoje atuty, dzisiaj mi się udało je wykorzystać.
No na pewno z tego, co oglądałam Twoje walki, to poruszanie na nogę dzisiaj, ten balans, ta taktyka była fajna i mi się wydaje, że to był klucz do tego zwycięstwa, bo w pewnym momencie stanąłeś w trzeciej rundzie bodajże i za dużo zgarnąłeś tych ciosów w stójce, tak? Troszeczkę tego było za dużo i znowu się obudziłeś. I to poszło za ciosem, tak? Ale no
Musiałem trochę wyluzować, tak jak mówisz, trochę flow złapać, a nie, a i do przodu, nie?
teraz relaks, Sopot, odpoczynek, jakie plany na wakacje? Pogoda na razie nam nie dopisuje, no ale kto wie, może jutro będzie słońce. <laughs>
Nie, no jutro ma być tak średnio pochmurnie, a później znowu szlipa.
Ale to nie znaczy, że nie będziesz odpoczywał, co?
Tak, no ale Pomorze tu jest dużo atrakcji, jutro jadę do Malborka, zamek pokazać.
Aha.
Także
A jak regeneracja, powiedz mi, będziesz dłuższy miał czas na odpoczynek, czy jakaś walka się zapowiada?
to, że regeneracja psychiczna, to wiadomo, że sobie trochę pojem tego, na co mam ochotę, ale mam nadzieję, że tutaj nie popłynę.
Dużo zbijałeś.
Kury może nie dużo, ale wiesz, to już tyle lat już trochę też męczy to zbijanie jest to takie...
To co, nie myślałeś, żeby zmienić tę kategorię?
Nie no, wszyscy to robią i to jednak jest różnica, no wiesz, no patrzysz na tych ludzi, niektórzy więcej nawet zbijają i tak tak.
No, u was standard to chyba 10 kg.
No, taki standard, także nie jestem jednak z tego, no tak robią, wiesz, no taki to jest sport, że jednak to jest ta specyfika tego ważenia przez te zapasy, że tak to wygląda, no ale wracam do treningów, tydzień wakacji sobie robię.
Taki. Tylko tydzień? Będziesz sobie żałował wakacji? Korzystaj, póki cieplutko.
Nie, no wiadomo, fajnie, wiesz, ale potrenować będę, ale tydzień takiego luzu sobie zrobię.
A walki na przyszłość coś już masz?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Na razie, wiesz, jak mam walkę, skupiam się na niej i
Zostajesz tutaj? Wyjeżdżasz gdzieś?
tutaj mi jest dobrze.
Dobrze ci?
Tak, tak.
Masz tutaj rodzinę?
Mam rodzinę, mam brata, siostrę, ale nie żonaty, nie dzieciaty, jeżeli o taką rodzinę <laughs> pytasz.
<laughs> No to życzę ci, kurczę, żebyś sobie znalazł swoją drugą połówkę, wiesz.
No, miejmy nadzieję.
Z czasem na pewno.
No ta, ta.
Mocno obity jesteś?
Nie, nie, dobrze się czuję. Wiadomo, jakieś ta zadrapania, jakieś rozcięcie, ale tak nie, nie.
Nosek trochę, nie? Ale muszę przyznać, że głowę masz, no nie od parady, kurde, tam zgarnąłeś tych ciosów, ale kiedyś na Fejnie też tak było, że nie, no twardy po prostu jesteś, wiesz, dostajesz na głowę i idziesz do przodu.
Nie, ilościowo chyba nie.
Właśnie, kurde, jak szedłem do przodu, dostawałem, jak się cofałem, to unikałem, ta.
No, ale to jest chyba to jest logiczne, tak, że jak będziesz się pchał do przodu, tym bardziej, że jesteś niskim zawodnikiem. Ja ci powiem, że ja z perspektywy sportowca też walczę w stójce i jak idę do przodu i nie schodzę z ciosów, jestem niska, dostaję.
Ta.
I ty masz to samo, bo jesteś zazwyczaj no, niższy, nie?
Ta. No ta, ta.
Od tych swoich rywali.
To fakt, taki średniego wzrostu.
Dlatego pochwaliłam dzisiaj twoją pracę na nogach i ten balans. I to był klucz, według mnie to był klucz do twojego zwycięstwa.
Ta.
Bo to się prezentowało naprawdę, stukamy się kolanami pod stołem.
Ta, to schodzenie do boku i...
<laughs>
Ta. Ta. To było takie...
Zaraz mi kurwa wali kolano, bo lepiej tak, kolanami.
Nić porozumienia. Okej, dobra, też się odsunę, żeby nie było.
<laughs> No cóż, gratuluję Ci zwycięstwa. Dziękuję Ci za bardzo miłą rozmowę.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że Cię zamęczyłam pytaniami.
Nie, nie, bardzo miły wywiad.
<laughs> I gratuluję i powodzenia i mam nadzieję, że już niebawem znowu zobaczę Cię w oktagonie, w jakiejś klatce i że też wygrasz.
Tak, pewnie tak będzie. Pewnie tak będzie. No, no.
<laughs> Odpoczywaj. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Takie, dziękuję serdecznie, wzajemnie.